Witam. Chciałbym się was zapytać, czy wolicie filmy, gdzie są napisy, czy bez napisów? Napiszcie w komentarzach. Zapraszam was do odcinka. Yo. Dobra. W dzisiejszym odcinku zgubiliśmy się w dżungli wraz z Ramciem.
Siemka wszystkim.
Jak widzisz, jesteśmy w dżungli i gramy w Green Hella.
No shit, Sherlock.
Weźmy sobie bananki.
O, mogę.
Znajdź pomoc, musimy znaleźć pomoc. Ale już jesteś uwalony.
Ja?
No, gacie masz uwalone. Romek, bo się zgubiłem. Nie zostawiaj mnie. Dobra, chodź Romek, trzeba iść. O, owoce jakieś. Będzie obiad. Chodź, bo jakiś obóz trzeba znaleźć, bo inaczej wszystko nas zje. Chodź. O, jesteśmy koło obozu, jest dobrze. O, i tutaj mamy nawet kościany nóż i hamak do spania, jest git. Znajdź pomoc, przygotuj, wypij a jak łaskę, by odzyskać pamięć. Sprawdź lokację Wamba 2. Stwórz to tak, duży patyk i mały patyk. O, świder do rozpalania. Ale my jesteśmy geniusze.
Ja ci powiem, że muszę się położyć w hamaku.
Niestety, ale drugi gracz musi sobie nieluksusowe życie zbudować. O cię, panie.
Co?
Ło, jak spuchła ręka.
Chodź się położymy, żeby był dzień. Ty masz łóżko, ja mam ten hamak, dobrze?
No, nie przedyskutowaliśmy tego. Nie, powiem, że my jesteśmy zagubieni. Ej, woda! Pada deszcz! No, nasiuraj, nasiuraj. O jest, mam wodę.
O. Kokos.
I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half. I'm not lonely, just a bit tired of this fucking shit. Nothing that I write can make me.
Zabił cię.
No, no, odpal się. Idź stąd. No ten tygrys jest powalony. Idź, kurde, ty kurde gnoju, nawalej, nawalej mu. Chodź, walcz. Uważaj, Romek.
To on jest w bazie?
No.
O!
<laughs>
Jak go tu przytargałeś?
Przyszedł sam. No i znowu trzeba... O nie! Moja pała znikła. <laughs>
Jaka pała.
No to do ogniska mi pała znikła.
Ciekawe, czy ja mam. No ja też nie mam, no do tworzenia ogniska, tak? Rozumiem.
Do jarania ognicha.
O, żywicę znalazłem, ty.
Ale to jest ta roślina, którą wziąłeś?
Nie, ogólnie mówię, że żywicę znalazłem.
Bierz, kiedy gorąco. Orzech bazylijski! Jesteśmy w Bazylii!
Masz brazylijskiego orzecha?
No gdzieś tam był. Dobra, czekaj. O, znalazłem!
Chyba zatrzymał.
Jest, znalazłem! Ej, to czekaj, to zatrzymamy zaraz.
No.
Hey, what are you doing here?
To kliknij escape. <laughs> A nie słyszałeś. Oj, ty chuj masz? <laughs> To dziecko coś powiedziało.
<laughs>
Hey, wait!
Ej, on ma dół... O nie! <laughs> Będę musiał zablurować mu dupę. Ten przez skały przeszedł, walony hakeł.
On and on.
Co to jest?
Ej, a zauważyłem, że wszyscy mają kółko na łebie. <laughs> Wywalone.
Haha, wycięte, no.
O, prezent. Paczka z NASA. No, bateria nam padła, dobra, idziemy. Romek, idziemy do Łambdy 2 chyba, tak się to nazywa ta lokacja.
Czekaj, ten? Co? Czy tu zostawimy?
Nie, mamy owoce, chodź. Zostawimy tygryskowi.
Czy nie?
A nie, to mamy na east iść, ja pierdzielę, bo to ma spaść. A ja upośledzony jestem na tym zegarku. A ja...
O nie, ujebało mnie.
Co ci
Pająk, o nie, dwa razy nawet.
uwalił cię pająk dwa razy? No nie, Romek. Nie umieraj, nie zdychaj mi tu. Możemy wybudować tutaj łóżko, żebyś nie zdechł tutaj i się zrespisz tu, chodź. O, tu na podłodze ci walnę takie ładne stanowisko do spana. Masz tu łóżko i dawaj, ho.
O, kokosy.
Nie martwij się tym, że zaraz umrze, tylko o, kokosek. Nie zatrzymujmy się po prostu, idziemy przed siebie. Jeżeli jesteśmy głodni, to wtedy jemy. No, dziabnął mnie! <laughs> Masz tytoń!
Dziabnął cię.
Masz tytoń! <laughs> Dziabnął mnie!
Ja też dziabnął. <laughs> Zaraz znowu ja zginę.
Tomek, ostrożnie. Nie wdep w gówno, okej? Bo będzie śmierdziało i nas szybciej znajdą. Ej, bambus! Bambusia mamy! Ciocho, ciocho, ciocho! Nie ciachaj mnie, tylko bambusa! O, w dupę tutaj jest jaszczur... Raczej tygrys. Raczej nie tygrys, tylko pies. Raczej ten, no...
Gdzie ty jesteś?
Dupa mnie boli. Wysypkę mam. To był koniec pierwszego odcinka Green Hella, czyli Zielonego Piekła. Ze mną był Romek.
Dzięki wszystkim.